Jedna z takich substancji właściwie, która jest niezwykle ważna w naszym organizmie, a jest kompletnie zaniedbywana, to jest kolagen. Kolagen jest to substancja, która powoduje, że się nie rozpływamy, bo my chodzimy, jakbyśmy byli zanurzeni, wiesz, w wodzie cały czas. Ale
No właśnie, 80% de facto naszego organizmu to woda, tak?
tak, ale jak to się trzyma razem?
Jak to się trzyma razem?
Tak, no więc wiesz, masz komórkę jedną, drugą, one się ze sobą stykają, bo muszą, jak się nie stykają, to jest pierwszy krok do nowotworu, to jest inna sprawa, ale masz przestrzeń międzykomórkową i ta przestrzeń międzykomórkowa właśnie między innymi tam jest kolagen, dosyć dużo. Kolagen to jest 90% gałki ocznej. To jest około 40% mięśnia sercowego, to jest 60% wątroby. Mówiliśmy w poprzednich naszych odcinkach o osteoporozie i tych fatalnych, wiesz, zaleceniach, jak ustrzec się przed osteoporozą, jak ją leczyć. Ale ja nie spotkałem jeszcze żadnej osoby, która by przyszła do mnie i powiedziała, leczę się na osteoporozę i mój lekarz zwrócił mi uwagę, że muszę zadbać o kolagen. Tego jeszcze ani razu nie spotkałem.
Bo jaki jest związek?
A przecież no, związek jest taki, że kość nie powstanie, nie zbuduje się dobrze bez kolagenu. Dlatego, że szkieletem, na którym buduje się kość, jest kolagen. I to jest zjawisko bardzo złudne czasami, dlatego że wiele razy miałem takie przypadki, że ktoś mówi, miałem właśnie robioną densometrię kości, badanie densometryczne, czyli badanie gęstości krwi.
Badanie, czyli
I wyszło mi, że jest super, mam kości tak gęste, twarde niesamowicie. No i za chwilę ta osoba łamie sobie rękę. Dlatego, że gęstość kości, już ten parametr dotyczący gęstości kości już się od tego odchodzi. Dlatego, że on mówi się o jakości kości, dlatego, że kość może być niezwykle wytrzymała w sensie mechanicznym, ale wytrzymała na przykład na ściskanie i ona może być gęsta. To tak kolokwialnie najlepiej trafia, jak ktoś sobie bada i ona jest wtedy krucha.
może być gęsta, ale może być krucha. Właśnie.
A krucha jest wtedy, bo nie jest sprężysta.
Właśnie.
To tak jak wiesz, inżynier mechanik konstruuje maszynę i on ma stal zwykłą, konstrukcyjną czy jakąś tam i stal hartowaną. Stal hartowana jest dużo bardziej twarda, ale ona jest krucha. Dlatego wszędzie tej stali hartowanej się nie stosuje, bo by się urządzenia rozpadły. Stosuje się tylko tam, gdzie trzeba. Z kością jest to samo. Bardzo gęsta kość bardzo łatwo ulega pęknięciom. Dlaczego? Bo nie ma kolagenu. Teraz właśnie, żeby kolagen się z kolei budował w naszym organizmie, no to muszą być jakieś substraty, muszą być substancje, z których nasz organizm W specjalnych komórkach wytworzy ten kolagen, ale ten wewnętrzny nasz. No i wiesz, szczególnie kobiety dbają o cerę i tam wklepują te kolagenowe, <laughs> wiesz, one się właściwie w ogóle nie wchłaniają, tak?
Tak. Wszędzie się w tych wszystkich środkach, żeby skóra świeża była. Kolagen, kolagen.
A najlepszy kolagen to jest ten kolagen, który budujemy sobie od środka, od wewnątrz. I wtedy zmarszczek nie mamy, bo wiesz, zmarszczka tu czy na twarzy to jest również odzwierciedlenie tego, co mamy w środku. Ale kolagen naturalny to niekoniecznie jest ten kolagen, który sobie wklepujemy, bo bardzo często ogromna większość, zdecydowana większość kosmetyków jest właśnie taka, że ten kolagen nie przechodzi przez pory. W ogóle się nie wchłania, więc wiesz, tam sobie naklepią kobiety to, a potem sobie zmyją i...
Naklepią troszkę bardzo naskórkowo.
Natomiast wrócę jeszcze do tego kolagenu wcześniej, o którym wspomniałem. Nasz organizm w ogromnej części, jak mówię, to jest właśnie kolagen, to jest kość, to są wszystkie organy. Kolagen zapewnia wielu naszym organom elastyczność. Są różne rodzaje kolagenów, ale to nie wchodzimy w to. I na przykład tętnicę, to popatrz, masz tętnicę, która ona jest umięśniona. I tą elastyczność zapewniają nie tylko mięśnie tętnicy, ale właśnie kolagen. Jeżeli jest słaba ta tkanka kolagenowa, to jest tkanka łączna, mówimy, no to są ogromne problemy, bo na przykład tętniaki aorty, bardzo często się to zdarza. To nie tylko niedobór selenu, bo to bardzo często jest niedobór selenu, ale tętniak to jest, masz aortę i nagle w pewnym miejscu ona jest osłabiona, to jest duże ciśnienie i wybrzusza się, robi się taka przepuklina. No przepuklina to jest słaby kolagen. Żylak to jest słaby kolagen. Dlatego, że żyła z kolei, która jest poddana ciśnieniu hydrostatycznemu krwi, ona w pewnym miejscu nie wytrzymuje tego ciśnienia i się wybrzusza. No bo jest słaba, ta tkanka kolagenowa jest słaba. I dlatego ten kolagen spełnia taką ogromnie ważną rolę, ale jest zupełnie zaniedbany, bo lekarz na ogół nie leczy tkanki, czy raczej nie stosuje jakichś preparatów, czy zaleceń w ogóle nawet, odbudować proszę swój kolagen. No i mamy problemy zdrowotne. <laughs> Wiesz, to ja jadąc tutaj tak myślałem sobie, że przecież <clears throat> słyszymy o tym, że gdzieś tam w Chinach kiedyś, kiedyś, kiedyś lekarzowi płacono za to, że jego pacjent nie chorował. No, to wtedy mu płacono, przepraszam, płacono za to, że pacjent nie chorował. A jak pacjent zaczął chorować, czy osoba pod opieką tego lekarza, bo jeszcze pacjenta nie było, nie chorowała, zaczęła chorować, to mu przestano płacić.
Tak były zasady.
Tak, to teraz popatrz, co by było?
Z montaż zasady.
My tutaj mówimy o tym zdrowym żywieniu, o tym, żeby witaminy, minerały, wiesz, te wszystkie właściwe elementy naturalne człowiekowi dawać, żeby nie chorował.
A jednocześnie słyszymy, że no, lekarstwo to jest właśnie to, na wyleczenie człowieka. Więc gdyby teraz lekarzom płacić za to, żeby ich podopieczny, bo nie pacjent jeszcze, nie chorował i za to im płacić, to wiesz, co by było? Wszyscy lekarze by dawali suplementy, właściwą żywność, właściwe jedzenie, wszyscy.
Tak.
Widzisz, jaki to jest paradoks?
Ale byłaby rewolucja, wiesz.
<laughs> Straszna. A teraz wiele osób ze środowiska lekarskiego mówi, nie suplementować się, to nieważne. Ale jakby tak zrobić, to by nagle wszyscy lekarze suplementowali, nagle uniwersytety medyczne by uczyły żywienia, jakie żywienie ma wpływ na zdrowie człowieka. Bo widzisz, wspomnieliśmy o tym kolagenie, ale tak jak ja mówię, najlepszy kolagen to jest ten, który nasz organizm sobie wybuduje oczywiście, a nie ten w suplementach, bo tak, no są już takie, ale to nie jest takie proste. Natomiast nasz organizm musi mieć substancje, z których no, po odpowiednim przetworzeniu, poszatkowaniu tam na, wiesz, poszczególne aminokwasy, on sobie jest w stanie ten kolagen zrobić. No i teraz tak, gdzie jest najlepszy kolagen? No i tutaj mam trochę chyba zaskoczenie, dlatego że bardzo dobry kolagen jest w skórce świńskiej na przykład, w świńskich nóżkach, z których robimy galaretę. I jak te świńskie nóżki sobie gotujemy bardzo długo, aż one się rozpadną, zupełnie się rozpadną, poddzielają się same od kości. I wiesz, i potem robimy galaretkę i wybieramy to mięso i mamy lepkie palce. To jest kolagen. To jest właśnie to.
A czy jest taki bardziej wersji, że tak powiem, dla wegetarian?
<laughs> No, to jest problem z tym właśnie.
Tak?
Tak. Ten kolagen to jest właśnie ścięgna, to jest właśnie, wiesz, wszystko, co się... Ja kiedyś, jak byłem młodym emigrantem, jak wyjechałem z Polski, pracowałem właśnie w firmie, która robiła wyroby takie wędliniarskie.
Aha.
No i wiesz, jak tam się wycinało, no ja tego nie robiłem, ale wycinali tam, wiesz, ścięgna, wycinali jakieś żyły, wycinali gdzieś tam tłuszcz, gdzieś tam skóra, gdzieś tam i to, wiesz, w jeden pojemnik, a potem się wszystko to przemieliło i robiło się z tego parówkową. I ta parówkowa, te parówki to jest jedno z najlepszych takich elementów naszego pożywienia. Coś, co jest wyśmiane i wykpione kompletnie, dlatego, że wiesz, kpi się z tego, że parówka to, wiesz, dobra parówka nie musi mieć dużo mięsa, bo organizm człowieka nie potrzebuje bardzo dużo mięsa. Nie powinno się tak jeść. I mnie wcale nie chodzi o to, żeby w tej parówce było dużo mięsa. Jak jest jego trochę, to dobrze. Ale tam jest zmielona bardzo mocno skóra, zmielone są bardzo mocno ścięgna i ja to chcę.
Jasne.
No i teraz wiesz, jak ktoś nas słucha, mówi, co on mówi o tych parówkach? Oczywiście, jeżeli są dodawane substancje sztuczne, chemiczne, barwniki, wiesz, to to nie jest dobre.
No ale generalnie, jeżeli już zostawmy, że niektórzy nie jedzą mięsa, no to jest inny problem, ale jeżeli już jedzą mięso i chcą mieć zdrowe mięso, to gdzie to w ogóle zdrową parówkę, która ma parametry?
No właśnie, a więc wiesz, sprawa, <laughs> tak, sprawa nie jest w parówce jako takiej, tylko żeby ta parówka była dobra, żeby nie miała właśnie substancji, które nam nie są potrzebne, żeby nie miała chemicznych różnych substancji w sobie, ale jeśli chodzi o zawartość tej parówki, to jest to, co nam jest bardzo potrzebne.
Tam się rzuca, wszyscy mają, co najgorsze rzuca się do parówki.
Druga sprawa to jest salceson. Wiesz, kto obśmiewany, bo to tak jest, ale wiesz, to jest sam kolagen tam i jest bardzo wysokiej jakości <laughs> tak samo mięso.
Też obśmiewany, bo to PRL to salceson i parówka, podstawowe, wiesz, mięsne wyroby.
I trzecia sprawa to jest, wiesz, na przykład pasztetowa.
Mhm.
Bo znowu wiesz, tak, to są...
Trzeci rarytas kulinarny PRL-u. A sobie dobrze o tym mówisz, bo to czasami trzeba arebur wszystko powiedzieć.
Ale wiesz, to cofnijmy się krok wstecz i popatrzmy, to nie wszystko było złe.
Tak, popatrzeć w istotę rzeczy, a nie tylko taki propagandowo-stereotypowy, wiesz, wyobrażenie tego, tak.
Tak, tak, nie wszystko... Tak, my mamy właśnie, wyśmiewamy się z tego, a ja się nie wyśmiewam, ja to jem bardzo chętnie. I wiesz, dziecku mojemu również grubo tej pasztetowej i tam różne inne rzeczy, żadnego słodkiego smarowidła, to jest śniadanie dla dziecka. Nie bójmy się tego, bo to jest właśnie bardzo dobre jedzenie z punktu widzenia właśnie zawartości kolagenu. To jest to.
Mhm.
Jest jeszcze jedna rzecz, która to zaszokuje ludzi, ale no, wywar z kurzych łapek,
Też brzmi okrutnie.
<laughs> on nie brzmi... Wywar z kurzych łapek to jest naprawdę samo zdrowie, jeśli chodzi o kolagen. No i kurze łapki. Wiesz, my robimy co jakiś czas te kurze łapki. One są świetne, jeśli się to zrobi, wiesz, na ostro. Zresztą Chińczycy, to wiesz, to jest zwyczaj. Kurze łapki, duży, duży półmisek ostre i one sobie siedzą i jedzą. Bo oni wiedzą, mówią, że wtedy się nie choruje na stawy. Dlaczego się nie choruje na stawy? Mamy dobry kolagen, a przecież nasza tkanka chrzęstna, no to co to jest? To jest kolagen. I jeśli my mamy sytuację taką, gdzie ktoś ma chore stawy, to kolagen. Ja powiem tylko z mojego doświadczenia. W Australii znałem dwie osoby, mężczyzna i kobieta, którzy, te osoby przyszły do mnie i one były schylone, o tak, wiesz, to tak były zniszczone, stawy miały. No i po mniej więcej chyba 8 miesiącach, przepraszam, po roku jedna osoba, ta druga po gdzieś 18 miesiącach przyszły do mnie i mówią, patrz, zobacz. Wiesz? Ja mówię, co wy robicie?
A oni jedli skórki świńskie, tylko bardzo precyzyjnie przestrzegali tego. Codziennie jedli po 100 gramów bardzo, bardzo długo gotowanej skórki chińskiej. Oni sobie to mielili, kupowali dużo, gotowali i wiesz, i pakowali sobie w takie paczuszki po 100 gramów, tam mniej więcej, wiesz, do lodówki na cały miesiąc mieli. I tylko to, i tylko to, nic więcej.
I wyszli z tego. A czy będę cię męczył jakąś wersję wegetariańską? <laughs>